Ale wcześniej administracyjne sprawy w panoramie lubelskiej. Fakt, że Janów Podlaski znów jest miastem, to nie jedyna noworoczna administracyjna właśnie zmiana w naszym regionie. Bo gmina Chełm znów ma w swoich zasobach ziemię, które kilka lat temu przejęło miasto Chełm. Chodzi o blisko 400 hektarów terenów rolnych i inwestycyjnych.
Historia tych terenów sięga 2021 roku, kiedy to ówczesny rząd Mateusza Morawieckiego rozpoczął procedurę przekazania setek hektarów gminy Chełm na rzecz miasta Chełm. Wójt wówczas doniósł na prezydenta miasta do prokuratury. Mieszkańcy gminy protestowali na sesji Rady Miasta, ale rozporządzenie rządowe i tak weszło w życie w 2023 roku. 3 lata później prawie wszystko wróciło do stanu pierwotnego.
Odzyskaliśmy tutaj taką enklawę w Pokrówce, to ponad 300 hektarów ziemi, gdzie był pomysł budowania Europarku, eurostrefy przemysłowej. Wskazywaliśmy, że są to tereny nieuzbrojone, które nie nadają się na ten cel. Takimi terenami są dobre tereny położone przy obwodnicy, przy cementowni, gdzie prowadzimy planistykę, gdzie projektujemy tak zwany suchy port, gdzie można współpracować i wspólnie tworzyć tą strefę ekonomiczną.
Do gminy Chełm wróciło też kilkadziesiąt hektarów terenów położonych wokół cementowni. Straciliśmy przez ten czas 6 milionów złotych podatków tylko od tej jednej firmy, wylicza wójt. I zaznacza, gmina nie odzyskała wszystkich swoich ziem, o które przez lata walczyła z miastem.
Zostawiliśmy 100 hektarów gruntów potencjalnie dobrych, inwestycyjnych przy obwodnicy, przy cementowni i to jest na rzecz naszej dobrej współpracy z miastem Chełm.
Władze miasta Chełm sprawy